Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w tym krótkim właściwie infovlogu na moim kanale. I słuchajcie, sprawa wygląda tak, że nie wiem jak teraz jak to będzie z filmami. Postaram się ogólnie, żeby te daily jeszcze podciągnąć. A o czym teraz powiem? O tym, że coś niestety internet ostatnio mi zwariował w ostatnich 2 dniach i filmy na YouTube długo się niestety przesyłają. Dzisiaj nie zdążyłem już wrzucić odcinka, który miałem wrzucić. No i niestety nie wiem, jak to będzie. Daily u mnie trwało już ponad 2 miesiące na pewno. Może już 2,5, bo zaczęło się chyba od końca czerwca. Cały lipiec, cały sierpień odcinek był codziennie na kanale aż do teraz. Ale no i właśnie nie wiem, co to będzie dalej. Może jeszcze te daily uda się podtrzymać. Wiem, że prawdopodobnie od niedzieli mnie nie będzie, aż do wtorku chyba. I nie wiem, czy w ogóle cokolwiek będzie na kanale, nie wiem, czy uda mi się cokolwiek zrobić, jak to będzie. Może być tak, że niestety już te daily będzie zakończone po tych 2,5 miesiącach mniej więcej. No a we wrześniu teraz byśmy zrobili nowe daily, które, no nie wiem, zobaczymy, jak to w ogóle będzie, ale może być nawet taka sytuacja, że to daily się skończy, ale nagrywam właśnie ten film, ponieważ trochę głupio jest zakończyć te daily. Chciałbym jeszcze, żeby to podciągnąć, bo fajnie jest właśnie, jak codziennie jest film na kanale. Także dlatego ten film robię, żebyście po prostu wiedzieli, że coś, no niestety, no coś niestety nie tak jest z tym internetem. A nowy będę miał niestety dopiero za 2 lata. No właśnie 2 lata, ale to dopiero od stycznia. No więc tak niestety jest. No, czasami coś niestety się dzieje, czasami jest jakaś mała awaria, także niestety taka mała informacja też dla Was jest. No i słuchajcie, tak jak powiedziałem wcześniej, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek uda mi się zrobić. Może jakieś 3 filmy uda mi się zrobić na zapas i wrzucę je na laptopa, bo nie będzie mnie prawdopodobnie 3 dni, a chciałbym, żeby te daily jeszcze podtrzymać, także może się uda i postaram się, żeby też te gierki Sesa, które mam nagrane, żeby również się pojawiły. Mam nadzieję, że się uda tak. Także słuchajcie, <clears throat> to by było na tyle w tym odcinku, wiecie, o co chodzi. A robię to tylko po to, żeby, wiecie, utrzymać te daily. Może się uda, może nie mówię, że na pewno. Także to by było na tyle w tym odcinku. Zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. I aby ten internet już mnie nie zawodził. Widzimy się w następnych materiałach i siemka.